Czy Jezus po swojej śmierci naprawdę zstąpił do krainy umarłych, by uwolnić dusze sprawiedliwych? Co działo się w Hadesie w czasie, gdy ciało Chrystusa spoczywało w grobie? W dzisiejszym odcinku odkryjemy szczegóły jednego z najbardziej tajemniczych wydarzeń w historii chrześcijaństwa – zejścia Jezusa do Hadesu. Opierając się na apokryficznych tekstach z Ewangelii Nikodema, zgłębimy przebieg tego wydarzenia i poznamy niezwykłą opowieść o triumfie światłości nad ciemnością. Po śmierci Jezusa na krzyżu, jego dusza, zgodnie z tradycją chrześcijańską, zstąpiła do Hadesu, miejsca, które w starożytnych wierzeniach było krainą zmarłych. W przeciwieństwie do popularnych wyobrażeń, Hades czy Szeol nie był piekłem, jak to rozumie współczesny Kościół, lecz miejscem, gdzie przebywały wszystkie dusze po śmierci, zarówno sprawiedliwych, jak i grzeszników. Był to rodzaj neutralnej strefy, w której dusze oczekiwały na sąd. Wyobrażenie piekła jako miejsca wiecznego potępienia z ogniem i diabłami, znane z boskiej komedii Dantego, to wytwór średniowiecznej teologii, który nie odzwierciedla wczesnochrześcijańskich wierzeń. Podobnie szatan w oryginalnym znaczeniu hebrajskim oznaczał oskarżyciela lub przeciwnika. Był to duch, który w tradycji judaistycznej występował jako ten, który testuje lub oskarża ludzi przed Bogiem. Dopiero późniejsze interpretacje uczyniły z niego władcę piekła i personifikację absolutnego zła. W opisie zstąpienia Jezusa do Hadesu szatan nie jest wszechmocnym panem piekieł, lecz jedynie figurą, która symbolizuje opór wobec światłości. W Ewangelii Nikodema Hades jest przedstawiony jako mroczna kraina, zamknięta i broniona przez szatana oraz jego sługi. Jednak gdy Jezus umiera na krzyżu, zaczynają dziać się niezwykłe rzeczy. Proroctwa o przyjściu Zbawiciela zaczynają się spełniać, a Hades drży w posadach. Szatan, nieświadomy prawdziwej natury Jezusa, myśli, że to kolejna dusza trafiająca do jego królestwa. Jednak Hades, jako personifikacja świata zmarłych, ostrzega go: nie wprowadzaj tutaj tego, który może nas pokonać. Jezus przybywa do bram Hadesu w blasku boskiego światła, które rozprasza ciemności. Woła: podnieście się, bramy wieczności, aby wszedł Król chwały.
Na te słowa bramy Hadesu zostają rozbite, a Jezus wkracza do środka jako triumfator. Przynosi ze sobą światłość, która symbolizuje Jego boską naturę i zwycięstwo nad śmiercią. W środku Hadesu Jezus spotyka dusze sprawiedliwych, które czekały na odkupienie. Są wśród nich Adam i Ewa, pierwsi ludzie, którzy upadli przez grzech pierworodny. Są też Abraham, Izaak, Jakub, Dawid i prorocy Starego Testamentu. Adam wita Jezusa słowami pełnymi wdzięczności. Przyszedłeś, aby nas wyzwolić. Oto spełniłeś obietnicę. Jezus podnosi Adama i mówi: pokój tobie i twoim dzieciom. Oto otwieram bramy raju, które zostały zamknięte przez twój upadek. Jezus wyprowadza dusze sprawiedliwych z Hadesu, prowadząc je ku światłości i życiu wiecznemu. Grzesznicy, którzy nie żałowali swoich czynów, pozostają w ciemnościach, co symbolizuje duchowe oddzielenie od Boga, ale nie jest to obraz piekła z ogniem i diabłami, jak znamy z późniejszych wyobrażeń. Szatan, pokonany i upokorzony, traci swoją władzę nad śmiercią i duszami. Jezus przejmuje klucze do śmierci i Hadesu, co symbolizuje jego pełne zwycięstwo nad grzechem i ciemnością. W niektórych wersjach opowieści szatan zostaje związany i rzucony w czeluści Hadesu, gdzie nie może już szkodzić ludzkości. To wydarzenie, znane jako zstąpienie do piekieł, jest nie tylko triumfem Jezusa nad śmiercią, ale także symbolicznym aktem odkupienia całej ludzkości. Wyprowadzenie sprawiedliwych z Hadesu otwiera drogę do zbawienia, zarówno dla tych, którzy żyli przed Chrystusem, jak i dla tych, którzy przyszli po Nim. Dziękujemy, że byliście z nami, by odkryć tę niezwykłą historię. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zachęcam Cię do obejrzenia mojego kolejnego filmu, gdzie poznamy historię piekła. Jeśli chcecie poznać więcej tajemnic i zagadek starożytności, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie komentarz. Do zobaczenia w następnym filmie.